Nie pokonasz mnie tym razem, Grzesio.
Uła. Ej. Ty chyba naprawdę powinieneś wrócić do zabawy klockami.
Cześć, siemanko, z tej strony Cloud sto czterdzieści, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft z modami. Dziś mam dla was modyfikację, która dodaje do naszego świata statuły. Statuły te możecie dowolnie, ale to dowolnie ustawiać w jakimkolwiek w jakiejkolwiek pozie, którą chcecie. Niestety nie można tutaj ich kłaść. Przykładowo tutaj sobie odtworzyłem scenkę złamania karku przez S C P sto siedemdziesiąt trzy. Tu mam na przykład scenkę z Among Us. Zmi-, możecie oczywiście zmienić nazwy tym statułom, dzięki temu wychodzą fajne, ale to fajne dialogi. Tu mamy przykład z mema z astronautami, a tu na przykład z Drake'iem. Robienie mema w Min-, w J P G, nie robienie mema w Minecrafcie. I tu my mamy na przykład opcję z dabowaniem, więc jak najbardziej można bardzo dużo porobić, ale niestety nie wszystko. Co nie wszystko, bo tak. Nie można kłaść N P C-ów. Jego na przykład chciałem położyć i jak widzicie wyszedł jakiś wyłamas, niestety. Dużym plusem, że można sporo, ale niestety nie wszystko. Żeby zrobić takie coś, potrzebujecie młota i palety. Do czego paleta? No to tak, paleta to będzie pod koniec wam potrzebna. Młot potrzebny jest do robienia statuł. I przykładowo, chcemy zrobić statuę. Potrzebujemy dowolnego bloku, chyba nie, chyba nie szkła, ale dowolnego bloku postawionego jednego na drugim. W ten sposób klikamy prawym przyciskiem na dowolnym, czy górną, czy dolną wersją. I teraz wyświetla nam to oto okienko. Dajmy sobie jakiś nick, nie wiem, może być to ten. I mamy tutaj w tej chwili S K K F-a, który jest oczywiście obecnie bez kolorów. Pierwsze co, weźmy sobie, nie wiem, łapkę, może na przykład ona macha, może ewentualnie jeszcze nóżką, że udaje, że se chodzi. Możemy go jeszcze tak zrobić, o, w ten sposób, jak widać, dość sporo można tutaj potargać. Tutaj mamy główkę z kolei, że możemy zrobić go niestety tylko tak, bo ja bym na przykład chciał główkę nie ta, tak, ale żeby patrzył do przodu, no to już się zbytnio nie da. Co ja mam na myśli. I weźmy sobie jeszcze tutaj go, że na przykład leży, albo s-, nie chcę tak delikatnie, leży. To jest opcja randomize. Jeśli klikniecie ją, zrobi nam losową strukturę. Zrobi nam losową pozę. Przykładowo ja sobie zrobię teraz tak i użyję sobie skina Mandzia. Jest i on, ale tu wezmę losowo. I teraz oni oboj są tacy, tylko że to jest endblock. Automatycznie to jest endblock, bo robiliśmy to na endblocku. Żeby wykonać to teraz, żeby oni mieli swoje oryginalne kolory, używamy palety, którą w ten sposób się kraftuje. Klikamy prawym i oni mają swoje już oryginalne skiny, które posiadają w tej chwili. Tak, skiny są aktualne, na, aktualizowane na bieżąco, ponieważ tu na przykład ten gościu u mnie miał skina jakiegoś innego typa, który właśnie zmienił skina, przez to nie mogłem W stu procentach odtworzy tej scenki, bo tu stał Freddy. Więc niestety. To jest bardzo króciutki mod, ale jak najbardziej fajny dla osób, które chcą stworzyć jakąś scenkę. I oczywiście jak zmienić nazwę, używacie po prostu name taga. Możecie użyć do tego po prostu zwykłego kowadła. I możecie w ten sposób zrobić coś takiego. No oczywiście, jeśli macie inną modyfikację na zmianę kolorków, jeśli macie jakąś modyfikację tak jak ja na zmianę nazwy, to nie ma problemu. Użyjemy sobie teraz kolorku. I to też będzie działało jak najbardziej. Krótka modyfikacja, jak najbardziej fajna. A jaką wy byście scenkę zrobili, gdybyście mieli taką statuę? Co byście wy chcieli by mi pokazać, gdybyśmy na przykład w tej chwili mogli? Ja na przykład zrobiłem tu memy. A jaki mem wy byście stworzyli? Dajcie znać w komentarzu. Ja już się z wami żeg... Ja już się z wami żegnam i pozdrawiam.
Klut, Klut, zobacz, co mam, jaki fajny mieczyk.
Serio, Grzesiu? Cześć, siemanko, z tej strony Cloud sto czterdzieści, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft z modami. Dziś mam dla was zarąbistą modyfikację, która dodaje do waszego świata różne przedmioty, które wy sami możecie stworzyć. Tak, jest to zastępstwo dla All You Want Inventory. Działa na jeden dwanaście dwa, nie wiem czy na nowszych wersjach. I tak, działa to także na serwerach, więc nie ma problemu, możecie, nie musicie instalować tego na serwerze, żeby dostać taki przedmiot. Jedyny warunek to bycie w trybie kreatywnym. I tak, możecie wziąć dowolny